Marcin Szafrański, witam Państwa w naszym programie. Dziś trochę w innej odsłonie niż zazwyczaj. Spotykamy się przy wspólnym stole razem z moimi redakcyjnymi koleżankami. Jest Milena Fabisiak, jest Amelia Siuda, jest Ania Hadaj. Porozmawiamy sobie o tematach, które są w najnowszym wydaniu Przeglądu Konińskiego. Na początek likwidacja Izby Wytrzeźwień. No właśnie, co myślicie na ten temat?
No ja muszę przyznać, że jestem zaskoczona i ciekawa jestem, co myślą o tym wójtowie i burmistrzowie, czy w ogóle wiedzieli o tym pomyśle.
No myślę, że wójtowie i burmistrzowie będą troszkę zaskoczeni, bo miasto Konin z nikim tego tematu nie uzgadniało, nie było żadnych publicznych konsultacji w tej sprawie. Miasto twierdzi, że to ich placówka, więc mogą sobie ją zamknąć.
No właśnie, co w tym budynku teraz będzie się znajdowało?
No właśnie, to pewnie jest trochę podstawa tego problemu, bo to właśnie w tym budynku ma zostać ulokowana izba, nie, znaczy nie izba wytrzeźwień, tylko noclegownia i schronisko dla osób bezdomnych, bo jak pewnie wiecie, wszyscy widzieliśmy, noclegownia jest w opłakanym stanie, pewnie każdy z nas gdzieś albo w, przejeżdżał obok, albo pewnie Ania na pewno <laughs> robiła wiele materiałów tam, więc pewnie wie, jak wygląda ten obiekt i właśnie, żeby poprawić warunki lokalowe, noclegownia i schronisko zostaną przeniesione do Izby Wytrzeźwień przy ulicy Ametystowej.
A dlaczego izba zostaje zlikwidowana?
Izba zostanie zlikwidowana, no właśnie dlatego, znaczy to nie jest też tak, że osoby, które są nietrzeźwe, zostaną pozostawione same sobie oczywiście, bo miasto chce porozumieć się i ze szpitalem, i z policją, i to właśnie tam mają trafiać te osoby po kilku głębszych. Miasto ma też chyba jakieś pieniądze przeznaczyć na funkcjonowanie takich, takich miejsc.
A nie wiem, czy...
Czyli właściwie zmieni się miejsce właściwie tylko, y, y, gdzie te osoby będą zawożone.
Znaczy no nie, nie do końca, no bo jakby miasto zadbało o swój interes, czyli o swoich nietrzeźwych, tak? No inne gminy pewnie będą musiały z tym problemem się zmierzyć.
Będą miały problem.
Wiadomo, że, że woziły tutaj te osoby do nas.
A powiedz mi, y, kiedy to będzie? Kiedy jest, są takie plany?
Izba Wytrzeźwień ma zostać zlikwidowana z końcem tego roku, a więc wszystko wskazuje na to, że od początku przyszłego roku Izby Wytrzeźwień jako takiej w Koninie nie będzie.
A ja czytałam, że też bardzo duże znaczenie miało wydawanie dużych kwot pieniędzy na izbę. Czy faktycznie?
Tak, utrzymanie Izby Wytrzeźwień rocznie kosztuje milion trzysta tysięcy złotych, z czego dziewięćset chyba pięćdziesiąt tysięcy złotych miasto do tego dokłada, bo jakby dochody tej placówki to jest tam ponad czterysta tysięcy złotych.
No, czyli te pieniądze będziemy mogli przeznaczyć na coś innego.
Pewnie tak, na razie jakby miasto nie mówi, no zobaczymy, jak do tego tematu ustosunkuje się Rada Miasta, no bo oczywiście to Rada Miasta zdecyduje o likwidacji tej jednostki budżetowej, jaką jest izba.
A kiedy sesja?
Sesja już w przyszłym tygodniu. Chciałbym jeszcze poruszyć jeden temat, myślę, że też bardzo ciekawy, przygotowała go Amelia Siuda. Chodzi o niedoży-, znaczy niedos-, niedosolone i niedopieprzone, że tak brzydko się wyrażę, potrawy w stołówkach.
Sól. Tak. O, no, dokładnie.
Czyli zdrowe.
Ale niesmaczne.
E, tak. Mają być zdrowe, ale dzieci nie są do końca zadowolone, po-, ponieważ właśnie, jak twierdzą, są bardzo niesmaczne. I tutaj informację przekazuje nam Halina Skrtusiak, e, czyli kierownik sekcji higieny żywności w Sanepidzie naszym konińskim. E, I tak, e, rozporządzenie ministra zdrowia podaje, że, e, sól, e, w szkołach ma być ograniczona, posiłki mają być solone jedynie podczas przygotowania, e, już mm, nie wchodzi w grę dosalanie, e, po przygotowaniu takiego posiłku.
Czyli solniczki nie stoją na, st- na stołach.
Solniczki absolutnie zabrane, nie stoją, tak? E, I są jeszcze specjalne wymagania, ta sól musi być, e, nisko, e, sodowa, to ma być sól sodowo-potasowa, to jest bardzo skomplikowane, e, czyli tak, podobno zdrowsza i ma się ograniczać do pięciu gram dziennie, spożycia pięciu gram dziennie.
Czyli zdrowsze.
Co o tym w ogóle myślicie?
No ja sobie tak pomyślałam, że sobie uczniowie sami poradzą.
Czyli w-,
Będą nosić w tornistrach solniczki.
no właśnie, ja sobie pomyślałem też o tym, że może stać się tak, że ochroniarze będą stać przy drzwiach i będą przeszukiwać tornistry i plecaki uczniom,
Czy ktoś nie niesie solniczki?
<laughs> Prześwietlać?
żeby, żeby wyciągnąć te nielegalne towary, które <laughs> dzieci wnoszą na teren szkoły.
E, Czy tak się dzieje, nie wiemy, ale faktycznie, e, dochodzą do nas głosy, że, e, no, solniczki są przynoszone, e, do szkoły.
Ale dzieciom nie smakuje takie jedzenie.
Absolutnie. Dzieci są w ogóle bardzo zrażone do tych obiadów i, e, największe kontrowersje wywołuje to, że rodzice płacą za te obiady, przecież miesięczne opłaty uiszczają, a, e, dzieci nie jedzą tych obiadów, przychodzą do domu głodne.
I nie mają też zbyt dużego wyboru w szkolnych sklepikach, tak? Gdzie też są właściwie ograniczenia. Nie mogą sobie kupić tego, co sobie chcą.
Dokładnie. Tam proponowana jest też tylko zdrowa żywność, owoce, e, e, kanapki z pełnoziarnistego pieczywa. E, ale, e, też dodatkowym problemem jest to, że napojów przygotowywanych w szkole nie można słodzić. Jedynym, e, e, produktem, który można używać, to jest naturalny miód pszczeli. I nie sądzę, żeby szkoły mogły s-, sobie na to w ogóle pozwolić.
Mhm.
Czyli sól nie, cukier nie, tylko
Tylko miód. <laughs>
Tak, wszystko się dzieciom odbiera.
Także myślę, że, że uczniowie w konińskich szkołach i nie tylko w konińskich szkołach na pewno myślą, że wszystkie nieszczęścia spadły na, na, na nich właśnie od, od tego roku szkolnego, bo to wszystko się zbiegło w jednym czasie, prawda?
Ja tylko jestem ciekawa, jak długo to wszystko potrwa, jak długo utrzymają się szkolne sklepiki ze zdrową, ze zdrową żywnością i jak
Mhm. Mhm.
zdrowe obiady.
dokładnie.
Mhm.
Dojdzie do tego, że niedługo spod lady będą pewnie sprzedawali różne, różne produkty takie, które
I czarny handel będzie kwitł.
W szkołach.
W szkołach. <laughs> Może do tego dojść.
może do tego dojść. Także to są tematy i wiele, wiele innych, które w najnowszym wydaniu Przeglądu Konińskiego zachęcamy i do zobaczenia za tydzień.